Halo, halo, witam serdecznie z tej strony Mateo z Grzywką, a dzisiaj odcinek taki luźno oglądany z cyklu Mateo komentuje to, co ogląda. Drama. Nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu powstała o mnie drama, która jest ponadczasowa, czyli jest cały czas aktualna, jakby cały czas ktoś mi może zarzucić te same rzeczy, które były już parę lat temu na tej dramie. Postaram dzisiaj troszeczkę może świeższym okiem na to spojrzeć, być może niektórych też zaskoczę, że w ogóle taki filmik kiedyś na mnie powstał. I dobra, w sumie zostaw łapkę w górę, rozsiądź się wygodnie, jakiś subik też mile widziany, zapraszam. Pozwól, że przeszkodzę ci na chwilę. Posłuchaj, jeśli tak jak ja masz u siebie w CS-ie masę jakichś skinów śmieciowych, którymi po prostu nie grasz, mogą to być jakieś skrzynki, naklejki, cokolwiek, nawet skiny, które wypadają ci na koniec meczu, to pamiętaj proszę, że możesz je wszystkie sprzedać i otrzymać za nie prawdziwe pieniądze, którymi będziesz mógł sobie zrobić, nie wiem, jakieś zakupy w sklepie, kupić buty, cokolwiek innego. A skoro i tak tymi skinami nie grasz i tylko zalegają ci w ekwipunku, no to co ci szkodzi nie zarobić parę złotych. A więc logujesz się na Skin Kantor, wybierasz, czego chcesz się pozbyć, potem wybierasz, gdzie chcesz dostać pieniądze i teraz ważna rzecz, bo jeśli użyjesz kodu MATEO, kodu promocyjnego, to dostaniesz plus 5% więcej do pierwszej transakcji, czyli fajny bonus, tak? Potem klikasz wypłać, czekasz około 5 minut i masz kasę na swoim koncie. To tyle. Aktualnie w Polsce Skin Kantor jest jedną z najbardziej popularnych stron do właśnie sprzedaży skinów i jest też po prostu sprawdzona. A teraz, skoro cena wszystkich skinów i tak idzie mocno w górę przez CS-a 2, to w sumie po co trzymać dalej te skiny w ekwipunku, którymi i tak, i tak nie grasz, tak? Teraz moim zdaniem najbardziej opłaca się je sprzedać. Link do stronki w opisie, także sprawdzajcie śmiało, a my przechodzimy do dalszej części filmu. Film ma tytuł Mateo, czyli największe dno YouTube'a. No teraz jak mi wyświetlenia podupadały, to nawet komplement, bo jestem naj.
Siemano, ja jestem Mateo, który ma IQ poniżej 5.
Kurde, wydaje mi się, że już ta taka moda na przestery, no tak, już w sumie minęła, no bo to jest stary filmik, ale strasznie mnie to zawsze denerwowało. I w ogóle tak, mam IQ poniżej 5.
Tak, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym delikwencie, którego IQ, jak sam mówi, nie przekracza 5. Naprawdę, nie da się tego inaczej nazwać, ale jest dnem intelektualnym polskiego YouTube'a. Od razu wyjaśniam, że nie doczepiłem się do niego ze względu na wiek, bo jest młodszy, jestem w stanie to uszanować, ale od jego shitowych filmów. I jak na jego ilość subskrypcji, to za takie coś na pewno mu się nie należy, a jeszcze nie wiecie, o co mi chodzi.
Tak, mniej więcej słuchajcie, to nie jest tak, że to będzie oparte o filmiku teraz, który ma parę lat, tylko tu będą chyba inne cechy wytykane z tego, co pamiętam. I powiem wam, że jak na kanał komentarii powinien może takie rzeczy, że jestem największym dnem, czy że mi się nie należy, albo w ogóle tego nie mówić, chociaż jest kanałem komentarii, ale takie rzeczy powiedzieć po jakichś faktach i argumentach, nie? Bo no, chociaż w sumie to taka mocna teza. W sumie nie wiem, nigdy nie byłem kanałem komentarii, może właśnie tak się powinno robić, że na początku mówię, on jest taki i taki. I za chwilę on udowodni, że taki jestem, albo gada głupoty.
A mówię o jego nowej serii z widzami.
Ja dzisiaj wejdę na losowy serwer społecznościowy i poudaję pięcioletniego Janusza, który ma IQ poniżej 5.
Tak, i w ogóle właśnie taki sam filmik, dokładnie taki sam wstawiłem, jak ja to nagrywam, to wczoraj.
No więc tak jak mówię, temat w miarę aktualny.
W której zbiera armię debili z idiotą na czele, czyli nim, i wchodzą oni na serwery społecznościowe w CS:GO, udawają niby pięciolatków z nikami youtuberów, drących ten głupi ryj do mikrofonu, <laughs> udając głos dzieciaka,
Póki co minęła prawie 1/4 filmu i narracja tego gościa jest tak bardziej w stylu toxic, nie? Zbiera bandę debili z idiotą na czele, drą ten głupi ryj. Minęła 1/4 filmu, dalej czekam na argument, czemu na przykład jest to złe, albo czemu mu się to nie podoba. Też pewnie za chwilę do niego przejdzie.
który tak naprawdę mają, przez co utrudniają innym grę.
Zamknijcie się, grubasy!
Tak, no i słuchajcie, z racji tego, że było wiele takich odcinków, to najmocniejszy chyba argument, albo taki, który najczęściej padał, to było właśnie coś takiego, że psuje grę innym. Także <clears throat> nagrywam tak jak powiedzmy tutaj odcinek. Zaprosiłem dwóch swoich znajomych, których poprosiłem, żebyśmy denerwowali, trollowali, wiecie, razem, czyli nagle trzy osoby się drą. Czy jest to w porządku? Nie, nie jest to w porządku, ale na pewno jeszcze nie raz zrobię rzecz, która nie będzie w porządku. Mnie osobiście to bawi. I wiecie, wybrałem coś takiego, mimo że tutaj oczywiście to nie jest żadne usprawiedliwienie, że tutaj miałem 15 lat, ale wybierałem serwery społecznościowe, gdzie można sobie zmutować wszystkich jedną komendą, można zmutować mnie jednym przyciskiem. Niektórzy mogą powiedzieć: Mateusz, no ale w ogóle nie powinieneś takich rzeczy robić, to faktycznie może ktoś ciebie wyrzucić czy zmutować. Ale pomyślałem sobie, kurde, ja sobie mimo wszystko robię jakiś tam content. Dla mnie to jest akurat dobry argument. Nikt na tym nie traci żadnej rangi, każdy może mnie zmutować i tak jakby, zobaczcie, ja tutaj jestem na tym serwerze, ale ludzie dwoma przyciskami myszy daliby mogli normalnie grać z dużą wygodą, nie? Wystarczyło, żeby mnie zmutowali i tyle, nie spadli bez rangi, to i tak są serwery społecznościowe, zresztą wiecie, jak to działa. Dobra, oglądamy dalej, może coś tutaj się jeszcze ciekawego pojawi.
Zamknąć się! Ja jestem prawdziwy Rezi!
No faktycznie trochę patola, nie? Chociaż powiem wam, że nie wiem jaki ty masz humor, nie? Ale mnie z perspektywy czasu coś takiego bardzo śmieszy, nie? Wchodzi trzech dzieciaków, ja jestem ready. <laughs> Szczerze mówiąc, ja mogę mówić tylko za siebie. Gdybym ja coś takiego zobaczył na serwerze społecznościowym, to by mnie to rozbawiło, a pewnie po minucie bym po prostu zmutował tych ludzi. Tyle, nie? Tyle.
Ja pierdolę.
<laughs> Dobre podsumowanie, ale w dalszym ciągu mnie to śmieszy, nie?
A potem się dziwią, że jak wchodzi, to go każdy kurwa wyzywa. To jest logika. Szczerze mówiąc, olałem ten pierwszy odcinek, mówiąc dobra, nie zwrócę na to uwagi, może to będzie jeden i ostatni, ale po paru dniach ujawnia się drugi, gdzie wlatuje z widzami opętany niczym Jaca z Gochą I rozpętuje niepotrzebną gównoburzę na czacie głosowym. To już skłoniło mnie do nagrania tego materiału, szczególnie żeby zobaczył go Mateo i że to, co robi, wcale nie jest śmieszne, a
Nie wiem, mnie tam śmieszy, ale w ogóle zauważcie w ogóle, że tutaj widać dosyć ciekawą kwestię, że w momencie, gdy jest jakaś taka przemoc, jakiś chaos, jakiś powiedzmy, byłem na tych filmach toksyczny, to ludzi to po prostu kręci i ciekawi. Mimo wszystko, każdy będzie mówił, albo tutaj większość powiedzmy z tych komentarzy będzie mówiła, że tak, panie, nie wiem jak on tam ma na YouTubie, masz rację, nie powinno być takich rzeczy. Mimo wszystko ludzie oglądają takie rzeczy, bo ich to ciekawi. Takim dobrym przykładem też był Rafatus czy Magical, tak jak teraz, nie? Nie jest to może jakoś dobre moralnie, ale mimo wszystko ludzie to oglądają i napędzają. Bardzo ciekawy mechanizm, nie?
jedynie wkurwiające. Ale możesz tego nie zrozumieć, bo w końcu jesteś Januszem za IQ poniżej 5.
Ja dzisiaj wejdę na losowy serwer społecznościowy i poudaję pięcioletniego Janusza, który ma IQ poniżej 5.
Jeszcze raz wstawię tą wstawkę.
Dobra, słuchajcie, jestem już w CS-ie i
Nie wiem, wykorzystuję ironicznie moją ironię, przez co tworzy się taka narracja, jakby on nie wiedział, że ja to powiedziałem dla żartów. Poza tym człowiek, gdyby miał IQ poniżej 5, to by nie żył. Nie ma takich ludzi. Jak ktoś ma teraz obecnie IQ 50 czy 40, to już ma niepełnosprawność umysłową. Ja w sumie nie mam akurat umysłowej.
znalazłem serwer PL plus 18. I myślę, że jak ja za chwilę tutaj wejdę, to będzie ciekawie.
No będzie ciekawie, może dlatego, kolego, że jest to serwer 18+, na którym nie chcą dzieci takich jak ty z drącym się mikrofonem, ale widzę, że musiałeś na potrzeby filmiku wejść na ten serwer i ich powkurwiać, no nie? Fajna zabawa.
To jest mój oryginalny pomysł, oryginalny pomysł, oryginalny pomysł.
To jak ty masz takie oryginalne pomysły na kanał, to powodzenia z dalszym rozwojem quality contentu.
Większość robię tak naprawdę dla back, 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 back.
No i nic się nie zmieniło. I co? Minęło parę ładnych lat. Dalej jakoś się tam trzymam na tym YouTubie. CS troszeczkę podupadł, ale jego życzenia w stosunku do mnie się sprawdziły, bo w dalszym ciągu się utrzymuje.
No tak, ja rozumiem, takie żarciki, żarciki śmieszne, hehehe, no nie? No też ci powiem, mam wielki ubaw z tego, jak mi słuchawki pękają przez ten pisk. Wytłumacz mi, w jakim celu powstała ta seria.
Widzicie, ja na przykład zawsze się dziwię dla takiej narracji, że ja na przykład nie mam beki, bo mi słuchawki pękają od twojego pisku. Nie wiem, słuchajcie, już ogólnie na moim kanale nie ma takich ludzi, bo wszyscy są normalni, ale wcześniej mnie to strasznie dziwiło, że jeśli komuś przeszkadza, czy to mój głos, czy cokolwiek innego, jeśli chodzi tylko o moje filmy, to czemu po prostu tego filmu nie wyłączy? A no właśnie dlatego, że taka kontrowersja, takie dyskutowanie, czy to, co zrobiłem, było tak dobre etycznie, czy nie, to się bardzo dobrze sprzedaje. Tak samo jak Magical. No 100 tysięcy osób może mówić, że on jest złym człowiekiem, ale 100 tysięcy osób go ogląda i jest sławny. A sława na przykład jest pożądana przez wielu ludzi. Poza tym każdy youtuber ma wiele cech narcystycznych i każdy chce być sławny. Gdyby tak nie było, to by ludzie nagrywali filmiki z pasji i zapisywali je na dysku C na Windowsie, a nie wstawiali na YouTube'a. Więc dla mnie, jako dla 15-latka, to było naprawdę coś. Ale tak jak mówię, A do podsumowania w sumie zaraz przejdziemy.
Co ona miała na celu? Według mnie akceptacja młodszych osób w CS:GO maleje, między innymi przez takie coś, co robisz, gdyż obejrzało to 250 tysięcy osób. Więc jak zobaczył pewnie takie wyświetlenia, to nagrał drugi odcinek i teraz jak zobaczył, że pod tym też są wyświetlenia, to wyjdzie kolejna.
Ty film pierwszy przemilczałeś, ale jak zobaczyłeś, że nagrałem drugi film, który się bardzo dobrze sprzedaje, to też nagrałeś o tym filmik, który ma w sumie chyba też ćwierć miliona wyświetleń. I w sumie tutaj jedną rzecz powiedział dobrą, nie? Że jaki to miał cel. No taki filmik nie miał żadnego celu, ale w sumie mój kanał nie jest po to, żeby na koniec każdego filmu dać jakiś mądry morał, żeby każdy mógł wyjść z domu i po prostu jakąś wiedzę zastosować w praktyce. No nie, no czysta rozrywka, nie?
Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Proszę, nie rób trzeciego odcinka.
Obniżasz poziom IQ na tym serwerze.
Jedyne zaniżające IQ tutaj to jesteś ty i twoje shitowe filmiki tylko zrobione pod wyświetlenia.
Mhm.
Jeszcze dopowiem o tych twoich błędach. Ja rozumiem, że jesteś młodszy, ale bez przesady. Co odcinek męczysz mnie tymi samymi błędami. Poszedłem, poszłem i inne.
<laughs> O kurde, serio tak mówiłem? Jak mnie jakiś film męczy, to go nie oglądam.
I inne. I oraz cały czas ten kłamanie z tym, że nie cheatujesz. Przecież już naprawdę można z tym zwariować. Nie dostałeś jednego vagbana, dwóch, trzech, czterech. Tylko już 5 vacbanów dostałeś i cały czas się tłumaczysz, że to nie twoja wina. Naprawdę.
Nie oznacza, że ja sam to testowałem, bo ja to pokazywałam, objaśniałam wszystko i testowałem to, pokazywałam ci, że to działa.
To, że ty kurwa nagrywasz, nie wiem, o CS:GO, to nie znaczy, że ja to testowałem, bo ja to kurwa testowałem i ja to pokazywałem, ale ja tego kurwa nie testowałem, kumasz to?
Nie dosyć, że nie umiesz ułożyć zdania, to jeszcze sam się w nich plączesz i nie umiesz podać nawet argumentu. Zresztą się nie dziwię, po piątym vagbanie też bym nie umiał podać żadnego konkretnego
<laughs> Kurde, ale miałem na tym wyświetlenia. No tak, no tutaj gościu ma rację, nie? No ma rację, ma rację po prostu. To jest szczerze mówiąc chyba właśnie taka rzecz, do której się dochodzi z czasem, że no w dłuższej perspektywie czasu zawsze jednak ta prawda nie dość, że wychodzi na jaw, to po prostu się też bardziej, no jakby też opłaca, tak? Szczerość po prostu popłaca, bo nie da się zakrzywiać rzeczywistości w nieskończoność, tak? Można oczywiście poudawać, tak jak ja tutaj udawałem tak przy piątym vagbanie dalej, wiecie, to swoją narrację prowadziłem właśnie, że ja tutaj jestem niewinny i tak dalej. Trochę naginałem właściwie tą rzeczywistość, tylko ja akurat tutaj miałem 13 lat, nie? Więc to taki filmik troszeczkę z czapy, ale tutaj bym przyznał rację, nie? Bo drugi raz bym po prostu postąpił inaczej, nie? Zresztą wiele osób ma taką taktykę, że jeśli coś zrobi źle, to mówi wprost, że no tak, przepraszam, że wszyscy jesteśmy ludźmi, bla bla bla. Mimo że ktoś nie żałuje tego błędu, to i tak po prostu powie, że to zrobił, nie? I to jest całkiem dobra jakby taktyka, jeśli w ogóle tu można mówić o taktyce, no najlepiej po prostu nie kłamać, nie?
argumentu. Po prostu jesteś cheaterem, tak ciężko ci się już do tego przyznać. Nie, nie, musisz się dalej bawić w to, że nie cheatujesz. No dobra, spoko. Szczerze, to już nie mam nic więcej tobie do powiedzenia. Według mnie takie osoby jak ty nie powinny mieć kanału na YouTubie, a już na pewno nie z takimi wyświetleniami i subskrypcjami. Ja
I tutaj to tak troszeczkę po części się zgodzę, ale z drugiej strony nie powinienem mieć takich wyświetleń, takich subów. A co to, ja sobie sam reguluję te wyświetlenia? Przecież to ludzie nabijają, na przykład między innymi on, nie? I to są w dalszym ciągu jakby takie argumenty, które co nieraz dalej się przewijają, nie? Że nie powinienem mieć tyle subów, że na tyle nie zasługuję. Ale przecież ja nie stworzyłem, wiecie o co chodzi, nie stworzyłem 360 tysięcy multikont. Jednak ludzie za coś po prostu z czystej ciekawości, nawet żeby się pośmiać, sami te wyświetlenia nabijają i tak jest ze wszystkim, nie? I to być może właśnie będzie też taka dobra przestroga, że jeśli ktoś chce na przykład, aby ktoś zniknął z internetu, tak jak na przykład teraz ludzie mówią, że Magicala powinno nie być, Fagaty powinno nie być, ale mimo wszystko oglądają te storki czy tam live'y, bo są w dalszym ciągu ciekawi, co tym razem odwalą, to jest chyba największa hipokryzja, jaka istnieje od wszechczasów w internecie, nie? Jeśli ja chcę, żeby ktoś zniknął, to po prostu go blokuję i nie oglądam, wtedy po prostu mu ucinam zasięgi, nie? Chociażby lokowania, nie wiem, stawki za lokowania przecież są na bazie twoich wyświetleń i subów i tak dalej, tak? Jeśli ktoś by stracił wyświetlenia, to by nie zarabiał i tak dalej, by musiał pójść do normalnej pracy, ale dobra, to już inny wątek, nie?
Ja dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie, co myślicie o tej nowej jego serii Darcia mordy na serwerze i pamiętajcie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Cześć!
No, generalnie słuchajcie, to nie jest tak, że ten filmik to jest jakieś usprawiedliwianie się. Pomyślałem, że skoro w sumie wczoraj też wrzuciłem w dalszym ciągu odcinek z udawania pięciolatka w CS-ie, to sobie przywrócę ten film. I na koniec chciałem tylko powiedzieć bardzo ciekawą rzecz, ponieważ tutaj były takie argumenty w tym filmie, że psuję grę innym, że na pewno jak będę dalej tak postępował, to że ludzie w CS-ie, ta społeczność jeszcze bardziej nie będzie szanowała właśnie takich ludzi, bo przychodzi taki rozwydrzony 15-latek i sobie troluje, dlatego zawsze potem są te serwery plus 18, nikt takich osób jeszcze bardziej nie będzie szanował. A wczorajszy filmik pokazał, że jest ogromnie większa kultura właśnie w CS-ie. Ludzie po prostu rozpoznają, że to jest troll, leci szybki mut i tyle. I może to, co teraz powiem, będzie bardzo takie, no, być może kontrowersyjne i być może też się mylę, ale nie wiem przypadkiem, czy to nie przez moje filmy, które łącznie nagromadziły tam około 4 milionów wyświetleń, ludzie właśnie tak szybko wyłapują ten troll i po prostu mają taktykę, żeby mutować, no bo zawsze jeśli dzieje się taka sytuacja, to ma się dwa wyjścia, tak? Albo się z tym kłócić i pokazywać swoje, nie wiem, swoją rację w nieskończoność, albo po prostu usunąć się z tego w postaci na przykład zblokowania mnie, żeby ktoś nie słyszał, jak mówię, nie? To jest aż takie proste, ale chyba ludzie mają właśnie tendencję do utrudniania prostych rzeczy. Także no, możecie dać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. A na dzisiaj to tyle, widzimy się już jutro. Trzymajcie.